Cześć, cześć, witam wszystkich w nowym odcineczku, tak. Słuchajcie, miały być minigamesy, tak. Miały być, ale słuchajcie, nie będzie, ponieważ chciałem wam pokazać nową postać. Otóż tą. To jest nurek, jego się nie da rozwalić. Będziemy musieli sadzić ziemniory, żeby go powstrzymać. A dowiecie się w bitwie, jak już będę właśnie grał. Zaczynajmy! Tak, minigames, minigames, spoko. Bez was nie będę grał w żadne minigry. Chyba, o ile się powstrzymam. A jeśli będzie jakaś znowu postać, jakaś fajna, nowa, niestety zrobię też to samo. Otóż mianowicie... Wow, ale lagi. Wow, ale lagi. Menu, okej. Ale lagi były, dobra. Otóż, no jeśli będzie jakaś nowa postać, to wtedy wam powiem, a właśnie, Happy Wheelsy. Dlaczego nie ma Happy Wheelsów? Tak. Dlaczego nie miały być Happy... Słuchajcie, nigdy się mnie nie słuchajcie, jeśli na przykład mówię, w następnym odcinku będą Happy Wheelsy, tak, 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 są, będą Happy Wheelsy, tak, Happy Wheelsy rządzą. Nie słuchajcie się mnie wtedy tak, bo i tak i tego nie będzie. Jest 20%, że będą. Tak. Oczywiście ja dotrzymuję słowa, tylko że nie na YouTubie. Ale słuchajcie, nagrywałem tyle Happy Wheelsów, co jeszcze chcecie? <clears throat> Mam nadzieję, że się w takim razie się podoba gra moja. No dobra. Jak się podoba gra taka, no to dobra, będę nagrywał. Nie no i tutaj możecie mi wierzyć, bo będę nagrywał, tylko nie wiem jeszcze kiedy. Jak będę miał trochę czasu wolnego, to będę nagrywał. A teraz zajmijmy się, tak jak zawsze, Plants vs Zombies, tak. Posadzimy jeszcze sobie jednego słonecznika, tak. Posadzimy, tak. Tutaj trzeba będzie atakować. Kurde, nie pokona on. Easy gif. Ty, on nie pokona. No nie, nie wierzę.
Dobra, pokonał. Cudem. Okej. Teraz tutaj przejdźmy do obrony basenu. Oho, już. Już idzie z kaczuszką. Kaczuszką kaczuszka rządzi. Rządzi kaczuszka. Tak, tutaj sobie musimy wysadzić te listkami. Żeby się nikt nie przedostał. A tym bardziej nurek. Nurek wyjmuje mi nurki. O, i tutaj obronimy. Tych słoneczników pewnie wysadzę później. No, ale na razie niech będą, niech produkują słoniaca. No. A Happy Wheelsy powinny się pojawić za najpóźniej, za tydzień. Ja wyjeżdżam na kolonię, słuchajcie. No i właśnie nie będę miał okazji nagrywać. O, już w sumie mogę kupić tego. O właśnie, miałem wam pokazać. Proszę bardzo. On wali trzema naraz. On wali tu, tu i tu. To jest właśnie takie fajne. Bo mi się podoba strasznie ta roślina. Dobra, może nie jest tak, może nie wygląda tak ładnie jak ta pojedyncza, ale jest fajna. Oho, nurki chyba będą wchodziły, tak? O właśnie, zobaczcie, jak one strzelają tymi kulkami. Tak, to jest bardzo interesting. Yes, of course. Oh no, it's no diving. Och no. Nurka łatwo pokonamy, on sobie będzie żarł ziemnioko. A my go pokonamy wtedy. Widzę, że sobie nie radzi. No nie, no nie wierzę. Poświęciłem 100 pieniążków na nic. Tutaj pomogę. Tutaj zrobię takie potrójne. Nie, poczwórne, tak. Nie, jak to się mówi, ale tak, poczwórne zrobię. No jeszcze kilka. No jeszcze dwa słoneczka, jedno i drugie.
A propos modów. Nie instaluję żadnych modów do tego. Oczywiście Minecraft się pojawi. Tak, gdy skończę tylko Plants vs Zombies nagrywać. No tak, nie mogę na wszystko. Nie mogę wszystkiego naraz robić. A Minecraft, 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 Minecraft. A właśnie, a propos Minecrafta. Jak będę nagrywał Minecrafta, to mi się tak to nie będziecie chcieli oglądać, bo tak słaba jakość, tak mam słabą jakość na Minecrafcie, jak nagrywam Frapsem, jeszcze to konwertuję później, to jest taka słaba jakość, że normalnie nie zniesiecie tego. Już lepiej sobie jakiegoś cienkiego bolka pooglądać, ale w HD. No właśnie. No sorry, sorry. Tutaj sobie zasadzimy jego. O, i się przygotujemy na następną falę. O, i fajnie to wygląda. Okej. Zaczynamy imprę. Zaczynamy imprę. Yeah. Tak, nurek poszedł na dno. O niego się nie martwimy. I zgniecie dwóch. Tak, to jest fajne, że gniecie nawet dwóch. Dobra, szybko go rozwalcie, o. Bam, bam. O, no właśnie. Jeszcze wam powiem, do czego służy ta roślina. Służy ona do tego, aby na przykład jeśli nurek idzie, to żeby złapało, kładzie się to w wodzie, nie trzeba żadnej od tej trawki, kładzie się normalnie na wodzie i go ściąga do wody. Dobra, słuchajcie, mam dla was dobre wieści. Żadna nowa postać nie doszła, więc pora na minigamesy. Tak, minigamesy pojawią się w następnym odcinku. A w tym odcinku już się zbliża koniec go. Subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco ze Slashem. Komentujcie, jeśli macie jakieś pytania lub chcecie zapewnić, lub chcecie na przykład protestować. I lajkujcie, jeśli wam się podobał odcinek. Ja się z wami żegnam. Do zoba, do następnego.